W czym mogę pomóc?
Ładna dziewczynka. Już ją nawet poznałam. A pan jest tym weterynarzem. Niech pan zostawi moją córkę w spokoju.
Lilianę.
Doskonale wiem, co się między wami dzieje i nie życzę sobie, żeby pan kontynuował znajomość z moją córką.
Ty ruska jesteś, czy ja?
Ja? Nie. Ja z Polszy. Mm, I z Lubelska Wachełma. Lubelski! Szliem! Очень хорошо. Edek! Edek! No ale... Boże, obiecałeś!
Daj mi wyjść.
Zaufanie. Tak zapewniałeś. I co? I teraz mówiłeś przecież, że wszystko będzie inaczej.
Na zaufanie to trzeba sobie zasłużyć.
Mhm. I dlatego mnie znowu śledzisz?
Nie śledziłem cię. Wanda, proszę, daj mi wyjść.
Nie mieszka pan z żoną od sześciu miesięcy, ale regularnie widuje się pan z synem. Obecnie zamieszkuje pan...
Sam.
Czy jest pan w jakimś nowym związku?
Nie, nie.
Kiedy ustała między państwem więź fizyczna?
Sześć miesięcy temu.
A emocjonalna? Pytam, kiedy przestał pan kochać żonę? Wiesz co? Ja całkiem niepotrzebnie się łudziłam. Ja zawsze wiedziałam, że ty mnie zdradzasz. I ja nic nie mówiłam, wiesz? Nic nie mówiłam, bo nie chciałam rozwalać naszej rodziny. Ty od siedmiolatka oczekiwałeś dyscypliny, szacunku? Sam nie wiesz, co te słowa znaczą. Jaka miła dziewczynka. A jaka dobrze wychowana, rzadko się teraz takie spotyka. Jak ty masz na imię?
Julka, po kogo pani przyszła?
Ja przyszłam po Lilianę, bo to jest moja córka. Jestem jej mamą.
Po mnie mama nigdy nie przychodzi.
No dlaczego? Długo pracuję?
Nie, jest w niebie.
Ojej, bardzo mi przykro, kochanie. Co? <laughs> Nie, nie, to, to jest niemożliwe. Anastazja Kępski? To ty? No przecież to jest genialna książka. Bolo, ja się oderwać nie mogłam. <laughs> Ja mam nadzieję, że ty już piszesz drugą część, co? Aj, ty żał, że ty tego nie przeczytałeś. Film powinni z tego zrobić.
No właśnie robią.
Naprawdę? <laughs> Nie, no to ty nas musisz na plan zaprosić. Yy, to znaczy szefa swojego z skromną osobą towarzyszącą.